Żeby robić zakupy jak profesjonalistka, musisz sobie odpowiedzieć na jedno ważne pytanie. Co lubisz nosić? A potem zacząć to nosić. Oczywiście ja nie przeklinam, to cytat z filmu Chłopaki nie płaczą i z mojej książki Styl bardzo osobisty. Jeśli chcesz wiedzieć, jak dobrze robić zakupy, zostań ze mną.
No sé qué es más bello, color del
Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Monika Jurczyk, Osa Osobista Stylistka. Dzisiaj opowiem o tym, czym zajmuję się od 15 lat, czyli o kupowaniu. A właściwie o tym, jak mądrze robić zakupy, bo czasem mi się wydaje, że wszystkie robimy zakupy, znaczy nie wydaje mi się, no, żeby w czymś chodzić, musimy zrobić zakupy. Jedne z nas lubią te zakupy, inne z nas tego nie znoszą, te, które tego nie lubią, potrzebują personal shopperek. Ale wszystkie popełniamy zakupowe błędy, również ja. Akurat kończy się na moim blogu na www.personalstylist.pl cały cykl o kupowaniu jak profesjonalistka. Ja na Instagramie pokazałam też swoje zakupowe błędy, bo no cóż, jestem tylko człowiekiem i też takie błędy robię, ale przed wielkimi gafami ubraniowymi, zakupowymi chroni mnie kilka zasad. W książce tej oto wspaniałej, Styl bardzo osobisty, o zakupach jest cały rozdział. Są przykazania rozsądnej zakupowiczki 10, są zasady mądrego kupowania, których jest aż 15. Natomiast ja dzisiaj przedstawię takie 7 kroków, takie siedmiostopniowe wyzwanie do tego, żeby faktycznie te zakupy były mądrzejsze. Jaki jest pierwszy krok? Pierwszy krok to jest zrobienie listy zakupów. Pewnie to znacie z supermarketu. Jak idziecie do supermarketu na głodnego i nie wiecie, co chcecie kupić, to kupujecie wszystko, co Wam wpadnie w ręce, co ładnie wygląda i na co akurat macie ochotę i zwykle kupujecie tego za dużo. Dokładnie tak samo jest z zakupami ubraniowymi. Jeżeli idziecie do galerii i tak naprawdę wiecie, że macie na coś ochotę, ale nie wiecie na co, to istnieje bardzo dużo różnych czynników, które sprawią, że kupicie nie to, co trzeba. Kupujemy pod wpływem hormonów, kupujemy pod wpływem emocji, kupujemy, bo marketingowcy chcą, żebyśmy kupowały. Jeżeli nie jesteśmy przygotowane na to wszystko, to znowu w naszej szafie lądują zupełnie niepotrzebne ubrania. Trzeba do tego przejrzeć szafę i zastanowić się, czego faktycznie potrzebujecie, poukładać sobie zestawy, zastanowić się, czego w szafie brakuje i po prostu zrobić listę i z tą listą iść na zakupy. Czy można zrobić odstępstwo od tej listy? No cóż, o tym jest drugi krok. A drugi krok to zrobienie listy marzeń. Każda z nas, no dobra, generalizuję, nie każda, ale część z nas ma takie marzenia ubraniowe.
Oczywiście, ponieważ ja zajmuję się ubraniami, to mi się to zmienia, więc raz to jest długi, szary, piękny płaszcz, innym razem jest to wspaniały szal, jeszcze innym razem torebka. Ja takie marzenia sobie zbieram, zapamiętuję. Nie kupuję ich w ciemno, tylko mierzę i szukam, ponieważ chcę, żeby te rzeczy z listy marzeń były faktycznie moje, żeby to były takie rzeczy, które będę nosić bardzo długo, więc nawet jeśli to będzie większy wydatek, to on się zamortyzuje, ponieważ rzeczy będą wykorzystane. Więc tak można zrobić odstępstwo od takiej listy, czego potrzebujemy właśnie dla jakiegoś marzenia, ale też zachęcam, ja wiem, że to jest bardzo trudne, ale zachęcam, żeby to jednak robić na zimno. Trzecia rzecz to jest poznanie swojej sylwetki. O tym oczywiście też macie w książce. Styl bardzo osobisty. Możecie zrobić quiz na mojej stronie internetowej i tam dowiecie się, jaką jesteście sylwetką. Jeżeli tam jeszcze nie uwierzycie, bo quiz się rzadko myli, możecie wrzucić swoje fotki na Facebooka, na stronę S.O.S Pogotowie Stylizacyjne OSY. To jest grupa, którą prowadzimy i tam odpowiadamy na pytania, jaką kto jest sylwetką i jakim jest typem kolorystycznym. Poznanie sylwetki jest ważne, już nie tak ważne, jak było dla mnie kiedyś, bo kiedyś sylwetka to był dla mnie wyznacznik wszystkiego i tak naciskałam, żebyście nosiły te fasony, które ja chcę, żebyście nosiły. Teraz już tak nie jest. Książka jest też o tym, że możesz być jaka chcesz. Chcesz próbować fasonów, które nie są teoretycznie dla ciebie, próbuj. Kochasz jakiś fason, który jest nie do końca dla ciebie, próbuj, noś, niech to będzie twoje. Ale jeśli na zakupach masz jakiekolwiek wątpliwości, to poproś kogoś, żeby zrobił ci fotkę. Bo tylko na fotce, bez emocji, będziesz w stanie ocenić, czy dana rzecz jest dobra dla Twojej sylwetki, czy nie poszerza góry albo dołu, czy nie zmienia proporcji, czy nie skraca nóg. To wszystko da się zobaczyć na zdjęciu. Można też wtedy zerknąć do ściągawki, jakie fasony nosić dla swojej sylwetki i jeżeli tego fasonu nie ma, a macie wątpliwości, no to po prostu go nie kupujcie. Ja tak ostatnio zrobiłam i jestem z tego bardzo zadowolona, ponieważ mimo, że kochałam sukienkę, którą miałam na sobie, czułam, że coś jest nie tak i dopiero na fotce zobaczyłam, jak bardzo ona poszerza mi ramiona i skraca szyję, co nie wyglądało najlepiej. Więc sylwetka. Kolejna rzecz to analiza kolorystyczna, typ kolorystyczny. To znacznie ułatwia zakupy, ponieważ jak wiecie, czy jesteście typem zimnym czy ciepłym, to po prostu nie swoje kolory omijacie. A jak nie swoje kolory omijacie, to połowy sklepu nie musicie w ogóle oglądać. Nie mówiąc o tym, że w ogóle nie bierzecie takich rzeczy do przymierzalni, więc ten proces zakupowy staje się dużo, dużo szybszy. Jeżeli dalej nie wiecie, jakim jesteście typem kolorystycznym, odsyłam do moich filmików tutaj na YouTube, no i oczywiście do książki.
Kolejna rzecz, którą na pewno będę jeszcze omawiać w filmach tutaj, to jest stylowa osobowość. Osobowość, którą możecie poznać, rozwiązując quiz w książce, ale też możecie się po prostu same zastanowić, jaką Wy macie osobowość, co Wy tak naprawdę lubicie nosić. Nie ma sensu kupować rzeczy, w których chodzicie rzadko. Więc zanim zrobicie quiz w książce, zanim dowiecie się, jaką jesteście stylową osobowością, wystarczy po prostu otworzyć szafę i tak z ręką na sercu odpowiedzieć sobie na pytanie, jakie ubrania nosicie najczęściej i w takie inwestować. Bo jeżeli jesteście typem koszulowym, to wiadomo, że jak kupicie koszulę, to ona się zamortyzuje, bo będziecie w niej chodzić. Ale jeśli nie jesteście i kupicie koszulę, to może się okazać, że zawsze t-shirt z nią wygra, a ona będzie sobie czekała na swoją kolej w szafie i nigdy się nie doczeka. Kolejny krok w tym kupowaniu jak profesjonalistka, bardzo ważny, ale dość trudny do zrealizowania, to jest kupowanie zestawami. I tutaj te zestawy robimy na dwa sposoby. To znaczy, jak przymierzacie dane rzeczy, to zastanawiacie się, czy na przykład te spodnie pasują do trzech bluzek, które mam w swojej szafie. Jeśli nie pasują, nie kupujecie. Jeżeli bardzo je kochacie i bardzo ich potrzebujecie i akurat jesteście na etapie zmiany i musicie kupić więcej rzeczy, to po prostu od razu na zakupach do tych spodni dokupujecie bluzki, minimum dwie. Dlaczego? Dlatego, że mądre kupowanie polega na tym, że już jutro możecie wyjść w danej rzeczy. Nie musicie czekać, nie musicie się zastanawiać, co do niej pasuje, co nie i to bardzo ułatwia sprawę. Muszę Wam się przyznać, że ja zakupy robię raz na pół roku z listą właśnie i zestawami. I kupowanie zestawami na maksa ułatwia mi podróżowanie, ponieważ jak mam zestawy, to zawsze pakuję walizkę tymi zestawami i nie muszę się przejmować i pakowanie nie jest dla mnie koszmarem. No, dalej tego nie lubię, ale jednak jest dużo, dużo, dużo łatwiej. Kolejny krok w mądrym kupowaniu, moim zdaniem, to jest taki, wiecie, pro tip, ale uważam, że albo powinnyście chodzić same na zakupy, albo z profesjonalistką, dlatego że jak pójdziecie z kimkolwiek z rodziny albo z przyjaciółką, to ten ktoś zawsze przeprojektuje na Was swoje oczekiwania co do Was, swoje przekonania na temat ubrań, swój gust, swój styl i zawsze będzie się kierował sobą, a nie tobą. Więc żeby usłyszeć swój własny głos na zakupach, żeby wsłuchać się w niego i żeby faktycznie te ubrania wyrażały Was, a nie kogoś innego, musicie mieć albo bardzo dobrego, profesjonalnego pomocnika, albo musicie być same.
I możecie to potraktować jako taki czas cierpliwości, uważności, żeby zastanawiać się, która rzecz Was wyraża, a która nie, którą kochacie, a którą nie. I wtedy te zakupy stają się takie ważniejsze po prostu, stają się takim czasem dla Was. Nie rozpraszacie się i faktycznie kupujecie ubrania, które kochacie. No dobra, to tyle jeśli chodzi o te 7 kroków do mądrego kupowania. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach, jak Wy kupujecie, jakie są Wasze wskazówki dla tych dziewczyn, które kupować nie potrafią, albo napiszcie, z czym macie problem, a ja w komentarzach postaram się oczywiście odpowiedzieć. Zanim skończę, mam kilka ogłoszeń, bo wiem, że jest tutaj na YouTubie Was coraz więcej i bardzo się z tego cieszę. Jeśli ktoś pierwszy raz ogląda mój film, to zapraszam do subskrybowania. Jest to kanał o stylu, ale też o kobiecości i samoakceptacji, bo tylko jak lubimy siebie, możemy dobrze wyglądać w ubraniach. I ponieważ jest Was coraz więcej, to chciałam Wam powiedzieć, że tak, moja książka jest dostępna tylko przez internet, ponieważ wydałam ją sama. Link macie oczywiście w opisie. Jest to www.stylbardzosobisty.pl. Tam możecie kupić książkę. Natomiast na stronie personalstylist.pl też macie link. Macie mnóstwo rzeczy. Możecie zapisać się na newsletter i dostać prezencik. Możecie też zrobić quiz sylwetkowy i dowiedzieć się, jaką jesteście sylwetką. Możecie na blogu poczytać masę artykułów o tym, jak dobierać kurtki do sylwetki, do typu kolorystycznego, jak dobierać sukienki. No ogólnie naprawdę jest masa, masa informacji tam, więc serdecznie Was zapraszam. Tak samo jak na wszystkie moje social media. No dobrze, to ja kończę tę pogadankę i widzimy się niebawem. Dziękuję Wam bardzo.